Rok dwa tysiące dwudziesty szósty nie będzie rokiem jednej wielkiej narracji. Nie będzie jednego motywu, który załatwi cały portfel. Dlatego w tym materiale nie będzie prognoz typu, gdzie będzie S and P pięćset, czy dolar się umocni, ani czy czeka nas recesja. Będzie konkretny plan inwestycyjny na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Jak zbudować portfel globalny, jakie klasy aktywów w nim trzymać i co najważniejsze, jakimi zasadami się kierować, żeby ten plan przetrwał każdy nagłówek. Jeżeli czegoś nauczyły nas ostatnie lata, to tego, że rynek potrafi jednocześnie mieć wysokie stopy procentowe, spadającą inflację, dobre wyniki spółek i permanentnie straszyć kryzysem. Dlatego plan na dwa tysiące dwudziesty szósty nie zakłada jednego scenariusza makro. Zakłada, że część rynków będzie radzić sobie dobrze, część słabo, a zmienność zostanie po prostu z nami na dłużej. To oznacza tylko jedno. Portfel musi być globalny i zdywersyfikowany, a nie oparty o jeden pomysł. Podstawą portfela na ten rok pozostają akcje, ale nie w wersji jednego rynku. Rdzeń portfela to przede wszystkim szeroka ekspozycja na rynki rozwinięte, z naciskiem oczywiście na Stany Zjednoczone, a, ale bez ignorowania reszty świata. Dlaczego U S A? Bo ponieważ największe i najbardziej dochodowe spółki świata nadal notowane są właśnie tam. Amerykański rynek ma największą płynność i zarazem największą zdolność adaptacji do zmieniających się warunków. To nie jest absolutnie zakład, czy U S A zawsze będą najlepsze. To uznanie faktu, że dziś są fundamentem globalnego rynku akcji. Drugim elementem portfela są rynki poza Stanami Zjednoczonymi. Europa, inne rynki rozwinięte oraz rynki wschodzące. Nie dlatego, że mają być liderem dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, tylko dlatego, że cykle regionalne są różne, wyceny są różne i kapitał rotuje. To jest dywersyfikacja w praktyce. Nie stawiasz wszystkiego na jedną gospodarkę, na jedną walutę i tylko jedną politykę monetarną. W planie na dwa tysiące dwudziesty szósty ważną rolę odegrają spółki dywidendowe. Nie jako coś nudnego, ale przede wszystkim jako stabilizator portfela, źródło regularnych przepływów i element, który działa nawet wtedy, gdy ceny stoją w miejscu. Spółki dywidendowe, one zmniejszają presję na idealne wyczucie momentu, pozwalają reinwestować gotówkę i pomagają utrzymać dyscyplinę w gorszych okresach. To na pewno. To jest element portfela, który pracuje, gdy rynek nie daje tobie jasnych sygnałów.
Po latach marginalizacji obligacje wracają znów do gry. W planie na ten rok obligacje nie będą konkurencją oczywiście dla, dla akcji, ale ich uzupełnieniem. Spełnią trzy funkcje. Stabilizować będą zmienność portfela, dadzą nam płynność i zmniejszą ryzyko, ryzyko podejmowania emocjonalnych decyzji. To nie jest powrót do, do portfela sześćdziesiąt czterdzieści tego podręcznikowego. To jest świadome wykorzystanie obligacji jako narzędzia w naszym całym portfelu. Gotówka w tym roku nie jest i nie będzie błędem. Jest buforem bezpieczeństwa, jest narzędziem do wykorzystania okazji i elementem, który daje nam spokój decyzyjny. Nie chodzi o to, żeby trzymać gotówkę, bo strach. Chodzi o to, żeby nie być zmuszonym do sprzedaży aktywów w złym momencie i mieć możliwość reagowania, gdy pojawią się dobre okazje na rynku. Złoto w planie na dwa tysiące dwudziesty szósty nie jest spekulacją. A czym jest? Jest zabezpieczeniem ryzyka, e, systemowego, jest ochroną przed długoterminową utratą siły nabywczej naszego pieniądza i elementem niskiej korelacji z resztą portfela. Nie ma go dużo, ale jest wystarczająco, żeby pełniło swoją funkcję, a nie zdominowało nasz portfel. Uwaga! Ten plan nie zadziała bez zasad. Najważniejsze z nich: brak reakcji na krótkoterminowe nagłówki, brak prób przewidywania szczytów i dołków, konsekwencja w realizacji założeń. Największym zagrożeniem dla planu na dwa tysiące dwudziesty szósty rok nie jest rynek. Jest, jesteś nim sam. Jest inwestor. Inwestor, który zaczyna zmieniać strategię co kilka miesięcy. A zatem ten plan nie jest dla traderów, nie jest dla osób szukających jednego pewniaka i nie jest dla tych, którzy chcą reagować na każdy pojawiający się w sieci tweet. A dla kogo jest? Jest dla inwestorów długoterminowych, jest dla osób budujących swój kapitał latami, jest dla ludzi, którzy chcą procesu, a nie ciągłych emocji i, i grania na emocjach. Plan inwestycyjny na dwa tysiące dwudziesty szósty to nie jest prognoza, to jest struktura. Globalna dywersyfikacja, kilka klas aktywów, jasne zasady działania i brak uzależnienia tylko od jednego scenariusza. Jeśli ten plan ma jedną przewagę, to tę, że jest odporny na nagłówki. A to w długim terminie jest bezcenne. Jeśli chcesz, w kolejnych materiałach mogę e, zrobić ten plan na konkretne proporcje, na przykładowe instrumenty albo na wersję defensywną i ofensywną. Daj znać w komentarzu. Zyskowności.